Part dwa z pozdrowienia youtuberów, a więc teraz mm, niech będzie... Pomyślę sobie. Admiros, pozdrawiam, pozdrawiam, mój ulubiony youtuber z strasznymi grami. Ym, Mam nadzieję, że nagrasz coś jakiegoś o dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, bo chyba nie widziałam twoich nowych filmów, ale jakiś, że nie wiem, czy robiłeś poza bazą, bo nie oglądałam ostatnio, a więc mm, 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 zróbcie, proszę, jakieś filmy. Nie wiem, jak jakiś youtuber to ogląda, proszę, róbcie. Podawajcie mi swoje nazwy youtuberzy, no i po prostu róbcie jakieś fajne, zarobiste filmy w dziewięć-, z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Proszę. Więc okej. Jeżeli jesteś tu, Yoshi, proszę napisz to. Ciocię Balerinę pozdrawiam, wujka Tunga pozdrawiam. Um, kogo by tu jeszcze pozdrowić? Nie wiem. Piszcie w komentarzach, od kogo, kogo mam pozdrowić, jakiego youtubera. Pozdrowię i powiem od kogo. Zobaczymy. Albo spróbuję wasze komentarze powklejać, no i będzie od kogo to jest. Mam nadzieję, że to ogląda Yoshi z Żanetką, Danonkiem i Hakerkiem. Please, ogląda... Proszę obejrzcie to. Mam taką nadzieję, że mi chociaż dacie suba i lajka. Okej, od razu mówię. Fajnie by było, gdybym dostała lajka od Yoshiego i, i Żanetki, Hakera i Danonka. Czy mogę dostać od was komentarz jeszcze, jeżeli go nie wymieniałam? I proszę, mogę z wami kiedyś zagrać? Wpiszę mój nick tu u góry ogólnie, bo chcę zagrać kiedyś z Yoshim, Żanetką i tym. Czyli nie umiem wymawiać nazwy Żanetki. Shina, czy tam jakoś inaczej, ale ja mówię Żanetka. <laughs> Proszę, ja chcę z wami zagrać. Albo kto chce ogólnie ze mną zagrać. Ym, mam dwadzieścia jeden dni, bo mi padł telefon na dwudziestym pierwszym dniu. A więc bym miała więcej, bo na drugim koncie mam. Miałam, bo tu mi się zbanowało konto, trzysta pięćdziesiąt dwa dni. A więc możecie zagrać ze mną. Dawno nie grałam w dziewięćdziesiąt dziewięć. A więc piszcie niki w komentarzu, będę po prostu dodawała na normalku. Yoshi, proszę. Weźcie mnie, do, podowa-, pododawajcie do znajomych. Ja bardzo chcę. Please! Żanetka, Yoshi, Danonek i haker. Dodajcie mnie do znajomych w Robloxie. Chcę z